Witam w kolejnym dniu zmagań. Dzisiaj szybka akcja. Jadę rozrzucić Korn Kali pod pszenicę. Będziemy siali w sobotę, więc chcę sobie coś uszykować, a jutro i tak nie będę miał czasu, więc działamy dzisiaj. Rozrzucamy 100 kg na hektar Korn Kali. Za wiele nie ma, ale z wyników ziemi wyglądało, że trzeba tutaj rzucić, więc rzucamy. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że będzie tego efekt. Nawóz rozrzucony. Za chwilę przepinka pod opryskiwacz i będziemy tutaj poprawiać chwast dwuliścienny. Na gorczycę będziemy pryskać, bo tam na końcu nam wywaliło. Tak z pół hektara wyszło, no zobaczymy. No. Większość substancji w sumie wycofana, jeśli chodzi o tą gorczycę polną, ale coś mi się udało znaleźć. Mam nadzieję, że to zadziała. No i tutaj, jak widzicie, wyrzuciło nam straszny plac, bo plac gorczycy. Mam nadzieję, że ten zabieg pomoże. 2 lata temu były tutaj ziemniaki i ten chwast normalnie jest nie do wytępienia. O ile w pszenicy się udało wytępić w tym roku, tak teraz wyszedł znowu po 2 latach. No ogólnie w tym roku bardzo wcześnie zasialiśmy jak dla nas, bo 10 sierpnia, ale były jeszcze warunki. Trochę wody było w ziemi, więc chcieliśmy to wykorzystać. Co prawda tak gdzieś po 10 dniach popadało, ale jest już rzepak przyhamowany i zaczyna wciągać stożek tam do ziemi. Na razie jesteśmy zadowoleni. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Nie wygląda już, żeby jakoś intensywnie rósł. Na pewno jeszcze poprawimy jakąś odżyweczką. W tym roku damy jakieś mikro. Bor, molibden, cynk.
No i fosfor. No i to chyba będzie tyle, no, zabiegów na ten rok. Tutaj będziemy siali w sobotę pszenicę na tym kawałeczku. Jadę jeszcze zobaczyć drugie pole z rzepakiem. No ale tam takiego chwastu już nie mamy. Tam dwuliścienne zlikwidowane. Tam poszedł nawigator chyba w dawce 0,3 litra na hektar. No i tyle. No jakby można, to by najlepiej całą zjechać było tą talerzówką, tą dróżkę, no bo przecież nie można zostawić normalny kawałek. Tak wygląda to drugie pole rzepaku. No jest olbrzymi, no. To jest po prostu gigant. Zaczyna Toprex działać. Zaczyna go wciągać do ziemi. Czyli tak jak powinno być. No i na dzisiaj to by było tyle. Kończę. W sobotę trochę nagram, bo będzie co nagrywać. No i widzimy się wkrótce. Na razie, cześć.